To, co jest potrzebne, żeby było dobre życie, to jest to, co jest dobre w życiu, czyli miłość, radość, szczęście, dobrobyt, dobrostan, piękno, harmonia, siła, witalność, zdrowie. To są ważne rzeczy. Przebywaj z osobami takimi, które wzmacniają to, co w tobie jest najlepsze. I osoby takie, które nie mają takiego, nie są takimi wzmacniaczami, zapraszaj, ale nie nachalnie. Wiesz, jak ktoś ci oferuje narzekanie, jak ktoś ci oferuje lęki, możesz odpowiedzieć entuzjazmem, możesz odpowiedzieć miłością, ale nigdy w takim celu, żeby kogoś przekonywać do czegoś, tylko raczej, żeby się podzielić z kimś wiarą, siłą, energią, mądrością swoją. Ale tak jak mówię, żeby mieć taką stabilność, to najpierw trzeba ją wypracować, a żeby ją wypracować, to potrzebujesz dobrego otoczenia, czyli ludzi, którzy cię będą wspierać nie na poziomie tam gadaniny jakiejś i tak dalej, życzliwych pytań, tylko autentycznie ich